Nie trzy, a jedna. Na ostatniej sesji Rady Miejskiej w Bieczu, która odbyła się w poniedziałek trzydziestego kwietnia, radni zdecydowali, że w Bieczu będzie obowiązywać jedna strefa płatnego parkowania dla samochodów osobowych oraz jedna dla autobusów i busów. Nowe strefy oraz stawki za parkowanie zaczną obowiązywać końcem czerwca bieżącego roku. Wtedy też, według informacji Urzędu Miasta w Bieczu, mają zakończyć się prace na płycie rynku.
W dzisiejszej sesji radni podjęli uchwałę określającą strefy parkowania w ter- na terenie miasta Biecz. Są to dwie strefy. Jedna strefa obejmuje wszystkie uliczki przyległe do rynku i sam rynek, miejsca, na które zostały wyznaczone strefy parkowania, oraz druga strefa znajdująca się na nowo wyremontowanym parkingu przy ulicy Tumidajskiego, ale jest to strefa, która będzie płatną tylko dla autobusów i busów. Samochody osobowe będą tam parkowały bezpłatnie. Na terenie rynku i uliczek przyległych do rynku jest jedna strefa, na której będą obowiązywać jedne i te same stawki za parkowanie.